Bogatynianie nieustannie pomagają uchodźcom z Ukrainy. Tym rodzinom, które ponad dwa tygodnie temu zamieszkały w ośrodku przy ulicy Białogórskiej, mieszkańcy dostarczyli sporo niezbędnego sprzętu A G D.
Od samego początku gdzieś no, prowadzimy tą opiekę, jeżeli chodzi o uchodźców z Ukrainy. Mamy zgłoszone dwadzieścia pięć miejsc noclegowych. Na obecną chwilę przebywa dziewiętnaście osób. Są to cztery rodziny, głównie matki z dziećmi. No i no, po prostu jakoś sobie musimy radzić, no, pomagamy jak jest tylko możliwe. Tutaj za moimi plecami właśnie widać taki zestaw lodówek, które otrzymaliśmy od mieszkańców miasta i gminy Bogatynia. Na dole w pomieszczeniach takich sanitarnych przygotowaliśmy dwie pralnie, dwie suszarnie. Dodatkowo mamy jeszcze mikrofalówkę, mamy toster, mamy zmywarkę. Jeden pan udostępnił też w dobrym, dobrym stanie krzesła. Także mogliśmy stworzyć taką, taką namiastkę normalności. Może to jest za mocne słowo, no ale no staraliśmy się zrobić, żeby to jak najbardziej służyło właśnie tym osobom, które przyjechały tutaj. Tutaj ogromne podziękowania oczywiście dla ludzi dobrego serca, którzy no, odezwali się na nasz apel. Pan burmistrz o to prosił, my o to prosiliśmy. Odzew był bardzo mocny, że tutaj mamy wszystko przygotowane na te osoby, które tutaj mieszkają i zamieszkają. Wszystko już, już jest dograne, wszystko już jest ładnie podłączane, jest to sprzęt sprawny, wszystko funkcjonuje. Na obecną chwilę przygotowujemy podobne zaplecze sanitarne, socjalne na ulicy Sportowej, gdyż decyzją władz w tamtejszej hali będą rozlokowane osoby, uchodźcy. Do sześćdziesięciu osób, myślę, tam się zmieści. Też przygotujemy właśnie typowe miejsce sanitarne, socjalne. Już mamy tam zamontowane dwie pralki.
W ośrodku mieszka piętnaścioro dzieci wraz z mamami. Wkrótce zajęte będą wszystkie pokoje. Obecnie trwają przygotowania do przyjęcia kolejnych osób, które zamieszkają w hali przy ulicy Sportowej.
Na Sportowej przydałaby się jeszcze, jeszcze jedna, może dwie lodówki, no bo ile tutaj, mówię, z dziewiętnastu osób, maksymalnie do dwudziestu pięciu, na Sportowej będzie około sześćdziesięciu. Na pewno by się przydały jedna, dwie mikrofalówki, może jeszcze jedna pralka. No trudno powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Na tą chwilę no, zrobimy wszystko, aby też te standardy były jak najwyższe i jak najbardziej pomagały tym osobom, które tam się pojawią.
Dopiero jak rozlokowani zostaną nowi goście, będzie wiadomo, jakie są potrzeby. Kolejna w mieście siłownia zewnętrzna jest już do dyspozycji mieszkańców. Tu na osiedlu awaryjnym właśnie zakończono jej montaż.
Świeżo oddana i już można z niej korzystać. Bardzo się cieszę, tym bardziej, że idzie wiosna, więc ruch po okresie zimowym jak najbardziej wskazany. Modne są takie otwarte strefy aktywności, bo wiadomo, że Zdrowie jest jednym z najważniejszych elementów, żeby wszystko inne było, to jak zdrowie jest, każdy tak powtarza, to jest najważniejsze, więc też można przez sport, przez ruch właśnie sobie nad tym zdrowiem popracować. Zachęcam, zapraszam wszystkich.
Jest tu sześć różnych urządzeń, w tym jedno dla osób niepełnosprawnych i jedno dla dzieci oraz strefa relaksu wyposażona w cztery ławki oraz urządzenia do gier edukacyjnych, jak na przykład szachy. Są też stojaki na rowery.
Wszystkich zapraszam do korzystania, i, i dzieci, i młodzież, i, i seniorów. To takie miejsce zarówno rekreacji, jak i sportu, ale także spotkań. Oprócz tych elementów do, do ćwiczenia są, jest również stół do gry w szachy czy do tenisa stołowego, więc zachęcam, zapraszam, żeby tutaj w takim otoczeniu również zieleni spędzać ten czas. To jest jedna z inicjatyw, które są realizowane wspólnie z, i z Radą, i z sołtysami. Tutaj mamy inicjatywę radnych, a mamy również w Sieniawce strefę właśnie takiej aktywności zgłoszoną przez mieszkańców za pośrednictwem pani sołtys.
To nie koniec planów na aktywne spędzanie czasu w mieście. Jest szansa, że jeszcze w tym roku siłownia stanie na zalewie.
Kolejna będzie już niedługo, jeszcze w tym roku, nad zalewem. W ramach budowy pump tracku, który, który będzie również, bo już jest rozstrzygnięte postępowanie w formule zaprojektuj i wybuduj, już firma działa. Niedługo rozpoczną się również prace nad zalewie. Będą dwa tory pump track, będą również ścieżki spacerowe, ładne ławeczki, latarnie, monitoring, ale także będzie zagospodarowana wyspa z miejscem na ognisko oraz również taka mała strefa aktywności z urządzeniami takimi siłowymi. Więc to będzie kolejne miejsce do rekreacji, do, do spotkań, do spędzania wolnego czasu przez mieszkańców.
Koszt siłowni na osiedlu awaryjnym to ponad sto tysięcy złotych. Będą zabawy dla dzieci, głośna muzyka dla młodzieży i kabaret dla dorosłych. Biblioteka ogłosiła wyniki konkursu na inicjatywy lokalne.
Był to konkurs na inicjatywy oddolne w ramach programu Narodowego Centrum Kultury. Wpłynęło do nas dziewięć projektów na konkurs. Zostały wybrane trzy w różnych kategoriach finansowych, czyli pierwszy za dziesięć tysięcy złotych, za cztery i pół i za trzy. Mhm. Komisja działała tutaj właśnie w bibliotece w Bogatyni. Byli to przedstawiciele urzędu, Rady Miasta i Gminy, Ośrodka Pomocy Społecznej, a także pracownicy Biblioteki Publicznej.
Biblioteka rozdała w sumie siedemnaście i pół tysiąca złotych. Całość ma służyć wszystkim mieszkańcom i wspólnej zabawie.
W pierwszym tym takim wniosku, który opiewał na kwotę dziesięć tysięcy złotych, Wygrało Stowarzyszenie Klanza, które przygotuje dla nas w momencie, kiedy będziemy uruchamiać grę, piękne otoczenie związane z rozrywkami dla dzieci i dla młodzieży. I na tym nam zależało, żeby właśnie w momencie, kiedy gra się rozpocznie, żeby były różne fajne atrakcje dla mieszkańców. W drugiej kategorii za cztery i pół tysiąca tych wniosków było najwięcej i zwyciężył wniosek, który skierowany był do młodzieży. To wniosek pod takim fajnym hasłem Będzie głośno, to będą koncerty. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego właśnie, że taki wniosek wpłynął, ponieważ no, młodzież chyba jest najmniej tutaj taką grupą, która uczestniczy w różnych wydarzeniach związanych z naszym miastem. I coś mamy też dla osób dorosłych i dla seniorów. I tutaj zaproponowała nam wydarzenie Klub Nauczycielski IZIS.
Granty na lokalne działania w gminie pochodzą z Narodowego Centrum Kultury. Wyposażenie warte sto tysięcy złotych trafiło już do szkoły numer pięć w Trzcińcu. Placówka skorzystała z rządowego programu Posiłek w szkole i w domu i otrzymała pieniądze na inwestycje. Część dołożyła gmina. Kuchnia już pracuje na nowym sprzęcie.
Efekt jest i bardzo cieszy. Nasz wkład własny w stosunku do całej inwestycji nie jest duży, bo to jest dwadzieścia tysięcy, a efekt jest naprawdę bardzo istotny dla funkcjonowania tutaj kuchni i stołówki w szkole podstawowej numer pięć. Rządowy program Posiłek w szkole i w domu. Bardzo się cieszę, że został, ten wniosek został pozytywnie rozpatrzony, te środki zostały przyznane dzięki temu rządowemu programowi. Dzisiaj możemy podziwiać, a szkoła i pracownicy korzystać, no i również uczniowie, bo mamy pięknie salę wyposażoną w kolorowe krzesełka, które również zapewne dzieci, u dzieci powodują radość przy spożywaniu posiłków, kiedy jest zachowana właśnie ładna estetyka, jest kolorowo, to przyjemnie te posiłki się spożywa, a są smaczne, bo tutaj wszyscy chwalą i zarówno cały personel, a ten sprzęt, który jest nowoczesny, jest nowy, zakupiony, powoduje, że przygotowywanie posiłków jest łatwiejsze, a także powoduje to, że chociażby chłodnie, które są zakupione, powodują przetrzymywanie dłużej świeżości zakupionych produktów, czy zmywarka kapturowa, która jest zakupiona, powoduje szybsze mycie, więc to jest bardzo wszystko istotne dla funkcjonowania stołówki i kuchni w tej szkole. Dużo sprzętu, więc nie wiem, czy, czy wszystkie elementy będę w stanie wymienić, ale są chłodnie, jest nowa kuchenka, jest obieraczka, jest zmywarka i mnóstwo zapewne innego sprzętu, który służy. Jakościowo też widzę, że naprawdę jest Bardzo dobry, z bardzo dobrej firmy, więc na pewno posłuży na lata.
Kuchnia została wyposażona między innymi w piec konwekcyjno-parowy, patelnię elektryczną, obieraczkę do ziemniaków, kuchnię sześciopłytową, sokowirówkę do warzyw i owoców, robot wielofunkcyjny, nowe stoły ze stali nierdzewnej, szafę chłodniczą i mroźniczą, a także zmywarkę kapturową. Stołówka także zmieniła się na bardziej estetyczną, bo w ramach programu kupiono nowe stoły i kolorowe krzesła. Po covidowej przerwie do Bogatyńskiego Ośrodka Kultury wraca świąteczny jarmark. siódmego i ósmego kwietnia będzie można kupić lokalne rękodzieło.
Zapraszamy do zgłoszenia osoby, które tworzą rękodzieło, stowarzyszenia, twórców, do zgłoszenia się do czwartego kwietnia. Karty zgłoszeniowe można pobrać na naszej stronie internetowej lub też bezpośrednio w Biurze Organizacji Imprez w pokoju trzydzieści sześć do czwartego kwietnia. Natomiast mieszkańców zapraszamy siódmego i ósmego kwietnia do przyjścia do nas, do Ośrodka Kultury. Będzie można obejrzeć, kupić ozdoby świąteczne, palmy wielkanocne i wszystko, co wystawcy tutaj będą chcieli zaprezentować. Serdecznie zapraszamy.